Geopolityczny Dziennik Analityczny, przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. 2 dni po wizycie w Moskwie, w niedzielę 22 sierpnia, kanclerz Niemiec Angela Merkel przyleciała do Kijowa, gdzie spotkała się m.in. z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim. Myślę, że sam fakt, że Angela Merkel udała się najpierw do Moskwy, a następnie do Kijowa, już jest bardzo znaczący, ma istotną wymowę, no, moim zdaniem nie tylko dyplomatyczną, ale także geopolityczną. To spotkanie jest oczywiście elementem, ta wizyta zarówno w Moskwie, jak i w Kijowie jest swego rodzaju taką podróżą pożegnalną, o czym już wspominałem, komentując spotkanie z Władimirem Putinem. Jeżeli chodzi o spotkanie z prezydentem Zełenskim, to było ono poświęcone głównie kwestiom bezpieczeństwa energetycznego. Oczywiście nie obyło się także wobec pewnych gestów podziękowań. Tutaj prezydent Ukrainy wyraził właśnie taką wdzięczność Republice Federalnej Niemiec za dostawę 1,5 miliona szczepionek na COVID. No ale tak jak powiedziałem, istotą i takim bardzo takim kluczowym elementem polityki realnej były tutaj rozmowy zarówno o Nord Stream 2, jak i kwestii przedłużenia kontraktu gazowego, który ma Ukraina podpisany z Rosją, a który wygasa w roku 2024. Podczas tego spotkania Angela Merkel powołała się na umowę ze Stanami Zjednoczonymi, którą wynegocjowała podczas swojej wizyty w Waszyngtonie w lipcu tego roku. Jej zdaniem ta umowa ma stanowić swego rodzaju taki parasol ochronny, ma stanowić gwarancję zaangażowania Republiki Federalnej Niemiec, aby zapobiegać takim obawom ukraińskim, tym obawom, które zresztą na konferencji prasowej przedstawił prezydent Ukrainy. Mówił o wykorzystywaniu gazu jako broni politycznej. Zdaniem Angeli Merkel to porozumienie ze Stanami Zjednoczonymi daje możliwość nałożenia sankcji na Federację Rosyjską, jeżeli Kreml zacząłby wykorzystywać tranzyt gazu przez Ukrainę przeciwko temu państwu. Oczywiście w tym kontekście warto przywołać zapis tej umowy niemiecko-amerykańskiej, przynajmniej ogólnie odnosił się on do takiego strategicznego partnerstwa klimatyczno-energetycznego.
Warto podkreślić, że ta umowa właściwie sankcjonuje zgodę Stanów Zjednoczonych na dokończenie budowy Nord Stream 2, natomiast w żaden sposób ta umowa nie daje realnych gwarancji Ukrainie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo energetyczne. Owszem, jest tam sporo na temat potrzeby transformacji energetycznej Europy Środkowo-Wschodniej i to nie tylko tej, która oczywiście należy do Unii Europejskiej, ale także jest mowa sporo o Ukrainie, o pomocy, jeśli chodzi o transformację energetyczną tego państwa. Wskazuje się na potrzebę wprowadzenia jak najszerszego odnawialnych źródeł energii i tutaj rzeczywiście Niemcy w tej optyce Waszyngtonu mają pełnić rolę taką kluczową, jeśli chodzi o pomoc Ukrainie w transformacji energetycznej. Natomiast w żaden sposób nie znalazły się tam jakiekolwiek zapisy dotyczące gwarancji integralności terytorialnej Ukrainy, czy też po prostu bezpieczeństwa energetycznego. Warto w tym momencie przypomnieć, czym jest memorandum, czym było memorandum budapesztańskie i jak się skończyło, jeśli chodzi o takie zapewnienia istotnych państw, istotnych graczy, nie tylko europejskich, względem właśnie integralności terytorialnej państwa średniej wielkości, jakim jest Ukraina. To porozumienie międzynarodowe, które co prawda nie miało statusu traktatu, było podpisane w grudniu 1994 roku w stolicy Węgier i na mocy właśnie memorandum budapesztańskiego Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Federacja Rosyjska zobowiązały się do uznawania suwerenności Ukrainy oraz do respektowania integralności terytorialnej tego państwa, zobowiązywały się do powstrzymywania się od jakichkolwiek gróźb użycia siły przeciwko Ukrainie. Natomiast w zamian za to Ukraina zobowiązała się do przekazania swojej strategicznej broni nuklearnej, która była pozostałością po Związku Sowieckim, do przekazania tej broni Federacji Rosyjskiej i do przystąpienia do układu o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej. Jak doskonale wiemy, nie upłynęło nawet całe 20 lat i Ukraina straciła całkiem sporą część swojego terytorium, zarówno na południu, jak i na wschodzie. W żaden sposób tutaj takie zapewnienia w porozumieniu międzynarodowym nie zapobiegły temu. Tym bardziej moim zdaniem te słowa Angeli Merkel należy tutaj w Kijowie, które padły w Kijowie, należy traktować z bardzo dużym dystansem. Tak naprawdę ani w tej umowie niemiecko-amerykańskiej, ani na tych rozmowach niemiecko-ukraińskich nie padły żadne konkrety. Nie padły żadne konkrety, padły okrągłe, dyplomatyczne frazesy dotyczące właśnie chociażby można powiedzieć, potępiania używania broni energetycznej, tak, czyli właśnie tego gazu jako broni politycznej, ale to są oczywiście tylko i wyłącznie słowa. Zapewnienia kanclerz Niemiec o tym, że to państwo wyznaczy swojego specjalnego negocjatora do spraw przedłużenia umowy tranzytowej między Ukrainą a Rosją, która, tak jak wspomniałem, wygasa w 2024 roku, no nie są przecież żadnymi realnymi, konkretnymi gwarancjami, tym bardziej, że już ze strony, można powiedzieć, poważnych ekspertów, poważnych menedżerów na Ukrainie padają jasne stwierdzenia, że bardzo wątpliwe jest, aby Rosja zgodziła się na kontynuację tranzytu gazu po 2024 roku. Myślę, że jedną z czołowych postaci w ogóle sektora energetycznego na Ukrainie warto przywołać, a mianowicie Jurija Witrenko, prezesa ukraińskiego koncernu Naftohaz, który właśnie wprost powiedział o tym, że wyraża po prostu takie wątpliwości, że jest bardzo wątpliwe, aby doszło do przedłużenia tej umowy. Drugą bardzo istotną kwestią obok energetyki była sprawa Krymu i sytuacji na wschodzie Ukrainy, sytuacji w Donbasie. Bardzo istotne jest to, że Angela Merkel cały czas akcentowała i można powiedzieć, apelowała o kolejne spotkanie w formacie normandzkim. To bardzo wygodny oczywiście format, bardzo wygodny i dla Niemiec, i dla Federacji Rosyjskiej. Warto także wspomnieć o tym, że dotychczas Niemcy bardzo mocno stały na gruncie formuły Steinmeiera, podobnie zresztą jak Federacja Rosyjska, właściwie politycy Federacji Rosyjskiej cały czas chcą wdrożenia tej formuły Steinmeiera. Jest to taka formuła, która została stworzona w 2019 roku, ogłoszona 1 października 2019 roku. Ona przewiduje przeprowadzenie wyborów na terenach zajętych przez prorosyjskich separatystów na obszarze obwodu donieckiego i ługańskiego, jeszcze zanim Kijów odzyskałby kontrolę nad tymi terenami. Ta formuła przewiduje także nadanie specjalnego statusu Donbasowi jako terytorium autonomicznego. Natomiast format normandzki, nazywany często także normandzką czwórką, to Ukraina, Francja, Niemcy i Federacja Rosyjska. To taka grupa, która została jeszcze powołana latem 2014 roku we Francji podczas obchodów 70. rocznicy lądowania wojsk alianckich w Normandii, stąd właśnie ta nazwa. No, te spotkania, ta grupa jest nieformalną grupą, te spotkania tej grupy odbywają się nieregularnie, najczęściej na szczeblach prezydentów państw bądź ministrów spraw zagranicznych.
To oczywiście jest bardzo, tak jak powiedziałem, wygodne i dla Niemiec, i dla Francji, i dla Rosji. Może to przypominać nieco, no właśnie taki, w cudzysłowie, koncert mocarstw. To jest bardzo wygodna formuła dla Kremla, ponieważ Federacja Rosyjska generalnie preferuje rozmowy właśnie między silnymi graczami, między państwami mającymi status potęg regionalnych, mocarstw regionalnych, czy to mocarstw wojskowych, czy mocarstw cywilnych. W tym kontekście niewątpliwie jest to taki ukłon w stronę Federacji Rosyjskiej. Natomiast Wołodymyr Zełenski podczas spotkania z kanclerz Merkel odwołał się jeszcze raz do tych postulatów Ukrainy, które odnoszą się do kwestii trwałego zawieszenia broni w Donbasie, do wycofania wojsk prorosyjskich, no i oczywiście do dopuszczenia między innymi do strefy konfliktu członków Międzynarodowego Czerwonego Krzyża, obserwatorów międzynarodowych i tak dalej. Sama Angela Merkel przyznała, że format normandzki nie wychodzi naprzeciw wszystkim oczekiwaniom Kijowa, nie rozwiązuje wszystkich problemów, o których wspomina strona ukraińska. Natomiast tutaj otwarcie przyznała, że obecnie społeczność międzynarodowa nie dysponuje innym formatem, który pozwalałby na realne rozwiązywanie tych problemów. Faktem jest, że to spotkanie było spotkaniem bardzo, można powiedzieć, kurtuazyjnym. Trwało zaledwie 45 minut. No w stosunku do spotkania trzygodzinnego z Władimirem Putinem widać tutaj ogromną, ogromną różnicę. Dodatkowo myślę, że to, co warto podkreślić, to fakt, że Angela Merkel nie wzięła udziału w obradach Platformy Krymskiej, czyli takiej nowego formatu dyplomatycznego, który zapoczątkowała Ukraina. Poświęcę temu osobny odcinek, temu formatowi. No a także nie wzięła udziału w obchodach 30. rocznicy odzyskania niepodległości przez Ukrainę, no co myślę, że jest takim dosyć znaczącym gestem. Po oficjalnym spotkaniu nastąpiła konferencja prasowa, na której padło jedno z bardzo istotnych pytań. Czy jeden z niemieckich zresztą dziennikarzy zapytał Angelę Merkel, czy Niemcy będą wspierać Ukrainę poprzez sprzedaż broni, poprzez dostawy broni. No, chodzi tutaj oczywiście o wsparcie tego potencjału wojskowego. Wiemy dobrze, że prezydent Zełenski ma bardzo ambitny plan rozbudowy marynarki wojennej. Uważa, że jest to jeden z takich kluczowych czynników, który pozwoliłby w przyszłości Ukrainie odzyskać Półwysep Krymski. Tutaj Angela Merkel w sposób niezwykle wymijający tak naprawdę odpowiedziała. Właściwie no, można powiedzieć, że poczuła się bardzo mocno zaskoczona takim pytaniem i powiedziała dosyć, no moim zdaniem nieprzekonywująco, że osobiście nie zajmuje się kwestiami właśnie tego typu. No a i można powiedzieć, że właściwie tak dyplomatycznie odparła, iż Republika Federalna Niemiec uczestniczy w ćwiczeniach wojskowych, które Sojusz Północnoatlantycki prowadzi między innymi właśnie z Ukrainą. No, moim zdaniem jest to absolutnie wymijająca odpowiedź, jest to bardzo silny tak naprawdę sygnał wysłany do Kijowa, że Niemcy no, nie mają specjalnie ochoty na uczestnictwo w odbudowie potencjału wojskowego tego państwa. Podsumowując, myślę, że warto podkreślić, że podczas spotkania Angeli Merkel i Wołodymira Zełenskiego 22 sierpnia tego roku w Kijowie nie doszło do żadnego przełomu. Co więcej, moim zdaniem bardzo istotne były pewne gesty dyplomatyczne wykonane przez kanclerz Niemiec. Po pierwsze, wizyta najpierw w Moskwie, później dopiero w Kijowie. Po drugie, stanie twardo na gruncie faktów dokonanych, chociażby jeśli chodzi o Nord Stream 2, stanie bardzo mocno na stanowisku negocjacji w sprawie terytoriów utraconych przez Kijów w formacie normandzkim. Bardzo istotny był brak obecności Angeli Merkel, ani nawet ministra spraw zagranicznych Heiko Maasa podczas spotkania inauguracyjnego Platformy Krymskiej, nowej inicjatywy dyplomatycznej Kijowa. Bardzo istotny był brak udziału Angeli Merkel w obchodach 30. rocznicy odzyskania niepodległości przez Ukrainę. No, myślę, że te wszystkie kwestie składają się tak naprawdę w jeden spójny obraz. To znaczy, że Niemcy są bardzo mocno nastawione na strategiczne partnerstwo z jednej strony ze Stanami Zjednoczonymi, z drugiej strony z Federacją Rosyjską. Mają swój bardzo istotny taki koncept, taką ideę, wizję zjednoczonej Europy pod egidą niemiecką jako państwa federacyjnego. No i temu podporządkowują swoje cele, no chociażby takie jak Energiewende, transformacja energetyczna, która przecież nie byłaby możliwa bez rosyjskiego gazu. Moim zdaniem, jeżeli dojdzie do dalszej destabilizacji na Ukrainie, jeżeli dojdzie do jakichś problemów wewnętrznych i zaognienia stosunków z Moskwą, Niemcy nie będą skorzy do pójścia na konflikt z Kremlem. Myślę, że jednym z takich czynników potęgujących problemy wewnętrzne na Ukrainie może w najbliższym czasie stać się presja migracyjna. Ta presja moim zdaniem nie będzie dotyczyć tylko i wyłącznie państw należących do Unii Europejskiej i NATO, takich jak Łotwa, Litwa czy Polska, ale także Białoruś jako taki hub migracyjny może stać się właśnie czynnikiem właśnie kierującym te potoki migracyjne także na Ukrainę. Moim zdaniem dziś Ukraina absolutnie nie jest przygotowana do zmierzenia się z takimi problemami. Należy to oczywiście, biorąc pod uwagę obecną sytuację geopolityczną w regionie, brać pod uwagę taki wariant, no i możliwe oczywiście skutki dla bezpieczeństwa i Ukrainy, i w ogóle całego regionu. W tym kontekście myślę, że warto podkreślić raz jeszcze, że takim testamentem geopolitycznym Angeli Merkel, odchodzącej już z urzędu kanclerza Niemiec, jest z jednej strony strategiczne partnerstwo z Rosją, z drugiej strony ze Stanami Zjednoczonymi. Ucieleśnieniem tego pierwszego jest Nord Stream 1 i Nord Stream 2, tego drugiego to oczywiście to partnerstwo klimatyczno-energetyczne. Dziękuję Państwu za uwagę.